Ile jesteś w stanie zrobić przysiadów? W czasie jednego zjazdu robisz ich kilkadziesiąt, więc warto być na to przygotowanym. Cześć, jestem Karol Poszalski, jestem ambasadorem GoSport i instruktorem narciarstwa. Kiedy przygotowywać się do sezonu narciarskiego? Jeżeli nie ćwiczysz regularnie, miesiąc to absolutne minimum. Zdecydowanie lepiej jest ćwiczyć dwa razy w tygodniu przez dwa miesiące, niż zajechać się pięcioma treningami w ostatnim tygodniu przed wyjazdem. Dlaczego warto ćwiczyć? Dlatego, że jazda na nartach bez przygotowania jest jak jazda samochodem bez sprawnego zawieszenia i hamulców. Po pierwsze, lepiej wykorzystasz czas na stoku. Po drugie, będziesz jeździł bezpieczniej. Po trzecie, będziesz lepiej radził sobie w trudnych warunkach terenowych. Na zewnątrz najlepiej wykonywać ćwiczenia aerobowe. Poprawiają one ogólną wydolność krążeniowo-oddechową. Warto po prostu biegać, ale samo bieganie można wzbogacić o dodatkowe ćwiczenia. Skupmy się na ćwiczeniach bardziej specyficznych dla narciarzy. Bieg terenowy ze zmianą kierunku. Najlepiej znaleźć kawałek nierównego terenu. Bieganie w takim terenie powoduje większą stabilizację i motywację naszego ciała. Zmiana kierunku uaktywni pracę naszych mięśni i ścięgien w kierunku bocznym, nie tylko w kierunku strzałkowym. Wykroki znacząco zwiększają siłę naszych nóg. Pamiętajcie jednak, aby kolano nie przekraczało linii palców stopy. Przeskoki. Dalej pracujemy nad nogami. Przysiady z wyskokiem. Pamiętaj jednak, aby lądować na miękkich nogach. Takie ćwiczenia możecie wykonywać w każdym miejscu i w każdych warunkach, co zresztą dzisiaj widać. Jeśli się Wam podobało, kliknijcie łapkę w górę i zapraszam do obejrzenia innych filmów. Czekamy na śnieg. Do zobaczenia!